Pamiętamy! Wołyń, Wołyń, pamiętamy!
To jest zaproszenie na polską ziemię przedstawicieli i kontynuatorów ideologii nazizmu w osobach będących w strukturze formacji Azow, a tym samym łamiąc przepisy kodeksu karnego, artykuł 256 punkt 1 oraz 30 i 31 Konstytucji.
Górników się spotykali,
Żądamy i wzywamy do natychmiastowego ogłoszenia osoby pełniącej obowiązki konsula Ukrainy, Jurija Tokara, jako persona non grata, skutkującym wydaleniem z obszaru Rzeczpospolitej w trybie natychmiastowym i nie podlegającym żadnym negocjacjom.
Wracając do Wołynia. Dlaczego pozwolili na ekshumację żołnierzy Wehrmachtu? Bo oni ginęli co najwyżej od kuli. Polacy byli mordowani na 365 sposobów. Tak.
Domagamy się szacunku i prawdy. Domagamy się tego, żeby Polak w Polsce był gospodarzem, żeby polski rząd zaczął w końcu podejmować polskie decyzje, żeby zaprzestano wyprzedaży polskiego państwa. Żądamy tak naprawdę faktycznego raportu stanu państwa, bo tego nikt nam też nie chce udostępnić. Ale pamiętajmy o tym, że gdyby to Polacy rządzili, gdyby Polacy siedzieli na najwyższych stanowiskach i to oni podejmowali decyzje, nigdy nie doszłoby do takiej sytuacji.
Jako matka, babcia przemówić, bo to, co się teraz dzieje, jest bardzo niepokojące. Nie chciałabym, żeby moi wnukowie, wasze dzieci, wasi wnukowie po prostu los podzieliły tych dzieci na Wołyniu. Więc musimy walczyć o to, żeby nie spotykało nas takie nieszczęścia i podpalenia, jak to teraz się stało w Warszawie. Stadnina koni, 15 żywych koni zginęło. W Gdańsku podpalono właśnie wielką halę, biogazownię. Coraz to częściej. To nam obiecała Panczenko, że będą nas podpalać powoli. Więc proszę was, nie dajmy się skłócić, nie dajmy się zmanipulować. Walczmy o swoje własne prawa. I śmierć wrogom Polski! Śmierć, śmierć, śmierć! Śmierć wrogom ludzkości! Śmierć, śmierć, śmierć! A Polakom życie, życie, dobrobycie! Życie, życie, dobrobycie! Życie, życie, dobrobycie!
To, co tutaj się stało, że do Polski zjechali reprezentanci formacji neonazistowskiej, świadczy o nieudolności władz, które ich tutaj wpuściły. Gdyby ktokolwiek z nas przechadzał się z odznakami ze swastyką lub z portretem Adolfa Hitlera, zostałby oskarżony o propagowanie ustroju totalitarnego. Nie rozumiem więc, dlaczego tych osobników wpuszczono tu, pozwolono im się przechadzać po mieście z odznakami, z krzyżem wilczym, który również jest symbolem neofaszystów. Ludzie ci powinni zostać przez policję wyłapani i deportowani z wilczym biletem, albo też wydani Rosjanom, którzy będą wiedzieli, co z nimi zrobić.
Brawo! Coś takiego nie powinno się powtórzyć. O ile wiem, poseł Braun złożył w tej sprawie zawiadomienie do prokuratury. Jak to się skończy, nie wiem. W każdym razie monitorujmy ten temat. Nie zostawmy tego. I bądźmy tu, niech to idzie w całą Polskę i w cały świat, że jesteśmy przeciwni zbrodniarzom.